Czasem wystarczy jedna noc, by coś nas zaniepokoiło. Budzisz się zlana potem, choć temperatura w sypialni była w sam raz. Piżama mokra, kołdra wilgotna, a ty nie masz pojęcia dlaczego. Takie epizody mogą się zdarzyć każdemu, ale jeśli powtarzają się regularnie, warto się temu przyjrzeć. Nocne poty bywają pierwszym sygnałem tego, że organizm próbuje sobie z czymś poradzić. Z pozoru błahy objaw, a potrafi prowadzić do zaskakujących wniosków. W dzisiejszym filmie odkryjemy, co może stać za nocnym poceniem się i dlaczego nie warto go lekceważyć. Na końcu filmu opowiem o tym, kiedy nocne poty mogą być powiązane z chorobą nowotworową i dlaczego warto znać ten sygnał. Zaczynamy. Nocne poty, nie mylić z przegrzaniem czy zbyt grubą kołdrą, mogą być objawem bardzo różnych procesów wewnętrznych. Kluczowy jest ich wzorzec, gdzie występują, jak często i czy towarzyszą im inne objawy. Jednym z najbardziej charakterystycznych typów jest pocenie się ograniczone do czoła i karku, pojawiające się niemal każdej nocy. Taki wzorzec powiązano z ciężkim niedoborem witaminy D. Badacze z Uniwersytetu w Bostonie zauważyli, że osoby z poziomem tej witaminy poniżej dwudziestu nanogramów na mililitr znacznie częściej skarżą się na zlewne poty nocne. Witamina D wpływa między innymi na funkcję gruczołów potowych oraz układ nerwowy, a jej niedobór może zaburzać termoregulację. Innym powodem nocnych potów mogą być infekcje, szczególnie pasożyty, bakterie, a nawet niektóre grzyby. Glista ludzka, tasiemiec, a także niektóre grzyby i bakterie mogą powodować okresowe fale potów obejmujących całe ciało. W takich przypadkach potliwość zwykle nie występuje codziennie, ale pojawia się co kilka dni, falami. Typowe jest wtedy pocenie się całego ciała, a objaw często nasila się tuż po ustąpieniu gorączki, kiedy organizm próbuje się ochłodzić po intensywnej walce z patogenem. Taki schemat potów obserwuje się też między innymi w gruźlicy, boreliozie, malarii, a także w utajonych stanach zapalnych, które mogą rozwijać się w ciele przez długi czas bez innych widocznych objawów. Właśnie dlatego ten typ nocnych potów warto potraktować jako możliwy sygnał przewlekłej infekcji, nawet jeśli nie masz kataru, kaszlu ani gorączki w ciągu dnia. Drodzy widzowie, a co jeśli pocisz się w nocy, ale jednocześnie jest ci zimno i marzniesz? To klasyczna reakcja na niedoczynność tarczycy lub niedobór cynku. Hormony tarczycy, zwłaszcza T trzy, regulują tempo metabolizmu i produkcję ciepła. Gdy ich poziom spada, organizm zaczyna funkcjonować wolniej, pojawia się uczucie zimna, a ciało próbuje się bronić przed wychłodzeniem poprzez nocne poty.
Co istotne, cynk jest niezbędny do prawidłowej syntezy hormonów tarczycy, bez niego tarczyca nie działa sprawnie. Warto więc zwrócić uwagę na to, czy w diecie nie brakuje cynku, a w razie wątpliwości rozważyć wykonanie prostego badania poziomu cynku we krwi. Jego niedobory są częstsze niż się wydaje, zwłaszcza u osób przewlekle zestresowanych, stosujących diety eliminacyjne lub zmagających się z zaburzeniami wchłaniania. W takich przypadkach uzupełnienie cynku, oczywiście rozsądnie i zgodnie z zapotrzebowaniem, może wspierać zarówno tarczycę, jak i ogólną termoregulację organizmu. Skoro już jesteśmy przy tarczycy, warto wspomnieć o jej drugiej stronie, czyli nadczynności. Tu również pojawiają się nocne poty, ale o zupełnie innym charakterze. Przyspieszony metabolizm, wyższe stężenie hormonów i wzmożona aktywność układu współczulnego sprawiają, że ciało produkuje nadmiar ciepła nawet w spoczynku. Efekt? Obfite poty z uczuciem gorąca i rozdrażnienia, często także z kołataniem serca i chudnięciem mimo normalnego apetytu. Warto również wiedzieć, że nocne poty mogą być skutkiem ubocznym niektórych leków i suplementów i to nie zawsze od razu po ich wprowadzeniu. Najczęściej dotyczy to antydepresantów, zwłaszcza z grupy S S R I i S N R I, czyli inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny i noradrenaliny. Te leki modyfikują poziom neuroprzekaźników w mózgu, co może wpływać na układ współczulny i zaburzać precyzyjną regulację temperatury. Efekt? Poty, również w nocy, nawet bez podwyższonej temperatury ciała. Podobny wpływ mają kortykosteroidy. Ich działanie przeciwzapalne i immunosupresyjne idzie w parze z wpływem na oś podwzgórze przysadka nadnercza. Gdy ta oś zostaje zaburzona, organizm może reagować rozregulowaną potliwością, zwłaszcza podczas snu, gdy ciało próbuje ustabilizować wewnętrzne procesy metaboliczne. Również niektóre suplementy diety i zioła adaptogenne mogą nasilać potliwość. Przykładem jest witamina B trzy, która w większych dawkach wywołuje rozszerzenie naczyń krwionośnych i charakterystyczne uderzenia gorąca. Ashwagandha, żeńszeń, czarny bez czy wysokie dawki żelaza mogą wpływać na poziom adrenaliny, tętno i napięcie układu autonomicznego, a to przekłada się na reakcję gruczołów potowych. Dlatego jeśli nocne poty pojawiły się niedługo po włączeniu nowego leku lub suplementu, warto to odnotować i skonsultować przy okazji wizyty u lekarza. Czasem wystarczy zmiana pory dawkowania lub zmniejszenie dawki, by objaw ustąpił. Przejdźmy teraz do niedoboru witaminy B dwanaście. Mało kto łączy ją z nocnymi potami, a jednak. Jej deficyt prowadzi do nadmiernej aktywacji osi podwzgórze przysadka nadnercza, czyli zwiększonego wydzielania kortyzolu i adrenaliny. Efekt? Nocne poty, ale także gorsza tolerancja ciepła i wysiłku w ciągu dnia. Osoby z niedoborem B dwanaście często mówią o wykańczającym cieple, które pojawia się nagle w środku nocy.
U kobiet nocne poty bardzo często mają związek z fluktuacjami estrogenu, czyli jednego z kluczowych hormonów regulujących temperaturę ciała. Dwa momenty cyklu są szczególnie newralgiczne. Okres okołoowulacyjny oraz kilka dni przed miesiączką. To właśnie wtedy poziom estrogenu ulega gwałtownym zmianom, a podwzgórze, centrum termoregulacji w mózgu, może błędnie odczytać temperaturę ciała jako zbyt wysoką. W efekcie uruchamiana jest reakcja chłodzenia, czyli intensywna potliwość, również w trakcie snu. U niektórych kobiet objaw ten pojawia się regularnie co miesiąc i może być zupełnie fizjologiczną reakcją. Z kolei w okresie perimenopauzy i menopauzy, kiedy poziom estrogenu zaczyna spadać trwale i niestabilnie, nocne poty mogą przybierać na sile i trwać nawet wiele miesięcy. Badania opublikowane w czasopiśmie Menopause wykazały, że aż do siedemdziesięciu pięciu procent kobiet w okresie menopauzalnym doświadcza nocnych potów, niezależnie od temperatury otoczenia. Dla wielu z nich jest to pierwszy zauważalny objaw zaburzeń hormonalnych, jeszcze przed zanikiem miesiączki. Inny ważny trop – hipoglikemia, czyli spadek poziomu cukru we krwi, który często przytrafia się osobom z cukrzycą w trakcie snu, szczególnie po wieczornych dawkach insuliny. Ciało reaguje wtedy nagłym wyrzutem adrenaliny, który wywołuje klasyczny zestaw objawów: lęk, uczucie głodu, kołatanie serca i właśnie zimne poty. Te poty są krótkie, intensywne, przeszywające. Osoby z cukrzycą typu jeden opisują je jako lodowate, jakby ktoś polał mnie wodą. Czy nocne poty mogą być objawem raka? Tak. Nocne poty mogą być jednym z objawów choroby nowotworowej, ale, co bardzo ważne, niemal nigdy nie występują w izolacji. Zwykle towarzyszą im inne objawy ogólne, takie jak niezamierzona utrata masy ciała, długotrwałe stany podgorączkowe lub gorączka oraz nasilone osłabienie. Takie połączenie nazywa się objawami ogólnymi typu B i jest charakterystyczne między innymi dla chłoniaka Hodgkina, niektórych chłoniaków nieziarniczych oraz szpiczaka plazmocytowego. W chłoniaku Hodgkina zlewne nocne poty są jednym z głównych objawów diagnostycznych. Według danych American Cancer Society nawet do trzydziestu procent pacjentów z tym nowotworem skarży się na poważne zaburzenia termoregulacji właśnie w nocy. Mechanizm nie jest do końca poznany, ale uważa się, że wynika z przewlekłej aktywacji układu odpornościowego i produkcji cytokin prozapalnych, które zaburzają mechanizmy kontroli temperatury. W przypadku szpiczaka plazmocytowego, który często rozwija się skrycie, poty mogą wynikać z nasilonego procesu zapalnego i produkcji białek monoklonalnych, które zaburzają równowagę cieplną organizmu. Podobne zjawiska notuje się także w niektórych białaczkach, gdzie poty pojawiają się w wyniku przewlekłego obciążenia szpiku kostnego oraz reakcji zapalnych na poziomie całego ciała.
Warto jednak podkreślić, że same poty, bez innych objawów, rzadko są powodem do podejrzenia nowotworu. To ich przewlekłość i współwystępowanie z innymi symptomami powinny skłonić do konsultacji lekarskiej. Jeśli u kogoś utrzymują się zlewne poty nocne, trwające ponad kilka tygodni, szczególnie połączone z nagłym chudnięciem czy uczuciem rozbicia, to warto wykonać chociaż podstawową morfologię krwi z rozmazem, O B, C R P oraz badania obrazowe, jeśli lekarz uzna to za zasadne. Drodzy widzowie, nocne poty mogą mieć wiele przyczyn, od zupełnie błahych po bardziej złożone. Dlatego nie warto od razu wpadać w panikę ani szukać najgorszych scenariuszy. Zamiast tego obserwujcie swój organizm. Zwróćcie uwagę, czy potliwość pojawia się regularnie, czy towarzyszą jej inne objawy, jak zmęczenie, chudnięcie, kołatanie serca czy uczucie gorąca lub zimna. Przeanalizujcie też swoją dietę, suplementację, leki i zmiany w stylu życia. W wielu przypadkach wystarczy drobna korekta, odpowiednia dawka witamin, lepsza regeneracja, uregulowanie hormonów czy zmiana preparatu. Ale jeśli objaw się utrzymuje, nasila lub towarzyszą mu inne niepokojące sygnały, warto skonsultować się z lekarzem i wykonać dokładniejsze badania. To najlepszy sposób, by działać z wyprzedzeniem i dać sobie spokój ducha. Wasze zdrowie to nie przypadek. To efekt codziennych wyborów i czujnej obserwacji własnego ciała. Jeśli podobał Ci się ten film, będę wdzięczny za subskrypcję i komentarz. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.